Witam na stronie promującej wydanie książki Witolda Dederki o kompozycji w fotografii. Nazywam się Cezary Dybowski i reprezentuję Polskie Wydawnictwo Fotograficzne. Od wielu lat przekonuję miłośników fotografii do uczenia się z książek napisanych przez polskich autorów zamiast z nieudolnych przedruków anglojęzycznych. Od 10 lat wydaję takie książki, a moim ulubionym autorem jest Witold Dederko. Dlaczego on? Nie znam drugiej osoby, która by tak dogłębnie przeanalizowała różne zagadnienia fotograficzne i podała je w interesującej i przyswajalnej formie. Witold jest trzecim pokoleniem fotografów w tej utalentowanej rodzinie. Wnukiem Sotera i synem równie słynnego Mariana Dederki. Przez całe życie zajmował się fotografią. Był m.in. kierownikiem laboratorium Kodaka w Warszawie, wykładowcą w łódzkiej filmówce, także aktorem. Napisał 12 książek o fotografii, a ja pracuję nad tym, żeby nie poszły one w zapomnienie. Mimo że Witold Dederko pisał przed kilkudziesięciu laty, jego książki nie zestarzały się, ponieważ ani podstawy fotografowania, ani zasady oświetlania, ani reguły kompozycji nie zmieniły się do dziś. Właśnie, reguły kompozycji. Pewno wielokrotnie każdy z nas, widząc ciekawy motyw, zastanawiał się, jak go sfotografować. Czy kadrować w poziomie, czy też w pionie, a może w kwadracie, może kompozycję umieścić po przekątnej, a może zastosować trójpodział. A właściwie czym on się różni od złotego podziału? I gdzie naprawdę leżą te mocne punkty? Na te i wiele innych pytań odpowiada Witold Dederko w książce o kompozycji w fotografii. Książce będącej wynikiem pracy i doświadczeń trzech pokoleń Dederków, którą z waszą pomocą chciałbym wydać. Dziękuję.